Niby człowiek wiedział, a i tak się łudził. Legia w ćwierćfinale Ligi Konferencji Europy przegrywa z Chelsea 0-3 po absolutnej dominacji Londyńczyków, gdzie Anglicy pokazali nam przepaść, jaka dzieli dwa nasze światy. Nie chcę dzisiaj krytykować, no ale trochę muszę. Będzie trochę potok myśli, a nie jakaś tam uporządkowana wypowiedź. Z góry przepraszam, ale mam wrażenie, że chyba trochę nie umiem tego uporządkować. Trochę niestety było tak, że Żyleta zrobiła przepiękną oprawę FearNoOne, po czym się tej Chelsea przestraszyliśmy. Straszna przepaść między zespołami. Jedyny raz i ostatni raz widziałem coś takiego tylko z Borussią. Nawet Napoli coś tam trochę straszyliśmy, a wczoraj po prostu nic. Pierwsze 3 minuty pięknie usiedliśmy na Chelsea. Myślę, że tam nawet mógł paść dla nas gol. Doping w tamtym momencie też, gdyby mógł, to by sprawił, że ten stadion by latał. I mam wrażenie, że gracze Chelsea byli w tamtym momencie w lekkiej panice. I dokładnie o to chodziło. No i to w zasadzie byłoby na tyle, jeśli chodzi o pozytywy z tego meczu. No szkoda, że nie postanowiliśmy jakoś tego przetrzymać jeszcze tak do 10 minuty chociaż, żeby trochę ukrócić pewność siebie Chelsea. No a tak to zrobiliśmy wycofkę i mam wrażenie, że <laughs> próbowaliśmy już dojechać tym do 90 minuty. Z drugiej strony, no nie wiem, czy dało się z tymi piłkarzami wczoraj w ogóle coś więcej zrobić. No to, że wychodzimy z Morishitą do ataku, bo nie mamy napastnika, zresztą wiecie co, już tyle zostało powiedziane na ten temat, że no nie będę się powtarzał, no wszyscy wiemy. Skandal. Jeszcze ten biedny Morishita, któremu absolutnie za nic nie można było wczoraj odmówić zaangażowania. No on z tym swoim 1,50 m, no co on miał zrobić przeciwko tym dryblasom, jakich miała Chelsea? Chelsea była pod względem przede wszystkim fizycznym wczoraj absolutnie nie do ugryzienia. Szybkość i siła. No to były rzeczy totalnie, które biły po oczach, jak bardzo źle wypadamy na ich tle i jak wielka jest to przepaść. No i żeby nie było, ta pierwsza połowa w obronie, w naszym wykonaniu była dobra. Chelsea trochę nie wiedziała, jak nas ukąsić i naprawdę w tych pierwszych 45 minutach no nie mieli za bardzo klarownych sytuacji. No ale my w ataku, no ten atak nie istniał. Środek nie istniał, skrzydła nie istniały. Wszystko, co udało się przechwycić, no to dosłownie za sekundę strata, no. Wszystkie przebitki, wszystkie te bezpańskie piłki, wszystko to było wczoraj dla Chelsea. No i oglądanie tego było no, straszliwie frustrujące. Legia kompletnie nie potrafiła się utrzymać przy piłce. Co przyjęcie jakiejś piłki, to próba podania i strata. Pomijam już nawet te niedokładne podania, ale kurde, tam ci piłkarze <laughs> Chelsea to tam mam wrażenie, że byli wszędzie i wyrastali dosłownie znikąd.
Legia przegrała chyba wczoraj wszystkie <laughs> pojedynki i no, smutno się patrzyło na aż taką niemoc. I już po stracie pierwszego gola w drugiej połowie widać, że piłkarze mieli dokładnie to samo w głowach co my, czyli że kurczę, że dzisiaj nic nie uda się tutaj zrobić. Kompletnie żadna akcja nie chciała się zawiązać. Brakowało kogoś w środku, kto przetrzyma tą piłkę, no i on tam na spokojnie rozegra. I przede wszystkim celnie poda. Ale nawet jak wczoraj te podania były celne, to mam wrażenie, że wyrastał zawsze nagle jakiś dryblas z Chelsea i tą piłkę po prostu sobie zabierał. Łatwo się dzisiaj mówi, że być może za bardzo się cofnęliśmy do tyłu, no ale myślę, że gdybyśmy wyszli trochę odważniej i gdybyśmy dostali te 6 goli, no to wtedy byłoby mówienie, że powinniśmy grać bardziej cofnięci i czekać na kontry. Nie wiem, no wczoraj Jagiellonia zagrała odważniej i też dostała. I ja zawsze jestem optymistą w tych meczach z Realami, z Napoli, z Aston Villami. Zawsze gdzieś tam mam wiarę naprawdę, że każdego da się pokonać i że może i nawet przegramy, no ale pokażemy kilka fajnych zagrań i że będziemy mieć minimum z tych meczów radości. Ale kurczę, wczoraj ta Chelsea no zagrała tak, jak każdy mógł sobie to wyobrażać. No kosmos po prostu i to 0-3 to po prostu był szczerze no niski wymiar kary. Naprawdę nie chcę dzisiaj krytykować drużyny. Ja wiem, jak trudne to zadanie było, ale no nie mogę się oprzeć wrażeniu, że widziałem w swoim życiu różne drużyny Legii, które by podjęły jakieś rękawice. Kurczę, no nawet ten mecz z Realem Madryt na Santiago Bernabeu, tam dostaliśmy 5-1, ale ja ten mecz naprawdę fajnie wspominam i było tam kilka fragmentów, gdzie naprawdę można było się uśmiechnąć. I wolę zdecydowanie taki 1-5 niż no, taki mecz, który wyglądał no, tak jak wczoraj. Kuba Jeleński pisze, nawet taki 1-5 w Madrycie dawał dużo więcej powodów do radości. Szkoda, bo Chelsea w zasadzie niewiele zrobiła, żeby dzisiaj wygrać. Zabrakło dokładności, determinacji i błysku czegoś ekstra. Mimo marki rywala, duży niedosyt. Maciej Łuczak. Trudno było racjonalnie przewidywać inny scenariusz niż porażka Legii, ale jedyne czego może trochę zabrakło, to taki choćby krótki, pozytywny moment w tym meczu. Coś takiego do zapamiętania, wspominania. Tu niestety było po prostu bezlitosne 0-3 i tyle. No chyba moją jedyną pretensją na dzisiaj właśnie jest to, że w tym meczu było właśnie takich zero pozytywnych momentów. I nawet jak Kacper Tobiasz dał nam chwilę radości po tym obronionym karnym, no to 30 sekund później tracimy gola. No po prostu strzał w serce, no. A propos Kacpra Tobiasza, no to z pozycji trybun wyglądało to zdecydowanie lepiej. No i dopiero po powrocie do domu zobaczyłem, że no ta pierwsza bramka to zdecydowanie na jego konto. I to taka standardowa bramka imienia Kacpra Tobiasza. Miał kilka super interwencji w tym meczu. Przede wszystkim ten obroniony strzał w pierwszej połowie, a potem karny. No ale gdzieś niestety zbyt często przychodzi taki moment w meczu, gdzie Kacper Tobiasz nie daje rady. A prawda jest taka, że takie mecze jesteś w stanie czasami wygrać albo zremisować samymi bramkarzami. W 45 minucie zrobiłem sobie screena, gdzie mamy 26% posiadania piłki, a Chelsea 74%. I szczerze, no ja byłem zdziwiony, bo ten mecz wyglądał, jakby to były jednak proporcje 99-1. Chciałbym powiedzieć, że fajnie było zagrać z tą Chelsea, no ale to nie był fajny mecz. A jest jeszcze rewanż na Stamford Bridge i realnie się go boję. A najgorsze chyba są te strasznie głupie wypowiedzi po meczu. Patryk Kun. Wierzę w powrót do korzystnego <laughs> wyniku na Stamford Bridge. Wiadomo, Chelsea to inny przeciwnik niż Molde. No, trochę inny. Ale wtedy potrafiliśmy to wyciągnąć w pierwszym meczu z 0-3 na 2-3. Gonzalo Feio. Najtrudniejszą pracą jest bycie prezydentem kraju. Drugą najtrudniejszą pracę ma selekcjoner reprezentacji Polski. A trzecią najtrudniejszą pracę mam ja. Oj. Nie chciałem wybierać dziś ani kapcia, ani szefa meczu, bo mam wrażenie, że to był tak specyficzny mecz, że no niesprawiedliwe jest oceniać kogokolwiek w którąkolwiek stronę, grając z takimi kosmitami. Ale mimo wszystko to zrobię, chociaż potraktujcie to bardziej jako żart niż poważną analizę. Szefem meczu powinien być według mnie Maxi Oyedele. On kilka razy tak odebrał piłkę w środku pola tym kosmitom, że no, najzwyczajniej w świecie pokazał, dlaczego jeszcze na początku tego sezonu łapał się do pierwszego składu Manchester United. Kapciem meczu za to zostaje dla mnie Maxi Oyedele, bo tuż po tych odbiorach rozgrywał piłkę tak, że udowodnił, dlaczego w tym Manchesterze już nie gra. Teraz już na spokojnie, naprawdę bardzo mocno można, a nawet trzeba się skoncentrować na finale Pucharu Polski. No i niezdobycie tego trofeum to będzie dla Legii po prostu tragedia. I to jest właśnie chyba najgorsze, że nawet po ewentualnej wygranej w tym finale, no to nie będzie jakaś wielka euforia, tylko raczej takie wielkie uff. Zmarł Leo Beenhakker. Nie będę się tutaj rozgadywać. Ja bym chciał tylko ze swojej strony podziękować za te dwa naprawdę niesamowite mecze z Portugalią. I to były jedne z naprawdę niewielu bardzo magicznych momentów z reprezentacją w moim życiu. I bardzo fajnie było je przeżyć.